Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam do zaprezentowania dla Was kolejny zegarek z serii Edifice. Jak widzimy, jest to limitowana edycja Honda Racing z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dokładnie mamy do czynienia z modelem E Q W A dwa tysiące H R. H R to jest skrót od Honda Racing. Jak widzimy, pudełko jest dość specyficzne, jest podłużne, długie, pudełko wąskie. I tak ono się mniej więcej prezentuje. Jeszcze pokażę Wam tutaj może na... O właśnie, na oddaleniu będzie lepiej widać. Tak się ono tutaj nam prezentuje. No i tyle mniej więcej, jeżeli chodzi o samo pudełko. Wyjmijmy już ze środka sam zegar. Teraz tylko nie chcę wyjść. On teraz chce wyjść. Dobrze. Nie jest to proste. Ok. Dalej mamy już taką, takie też może oddalmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda w całości. Bar-, dalej bardzo ładne właśnie takie etui otwierane. No i zobaczmy, co, czego możemy spodziewać się w środku. I mamy zegarek. I po drugiej stronie mamy, wam pokażę tu jeszcze oznaczenie właśnie Honda Racing Limited Edition Edifice i takie stare logo Hondy sprzed sześćdziesięciu lat. I tu mamy pasek parciany. Pozwólcie, że nie będę go wyciągał. On jest tak pięknie zapakowany, że aż <clears throat> nie wiem, czy będę potrafił go tak z powrotem tutaj włożyć, więc wolę go nie wyciągać stąd. Ale jest to po prostu parciany pasek tutaj z logo Hondy. Natomiast to, to, co na pewno wyciągniemy dzisiaj, to będzie ten oto zegar. Już się do niego zabieramy. O tak. On tak przychodzi, że tak powiem, spakowany, ale potem już będzie wygodniej go wyciągać, bo mamy tutaj taką tasiemkę do wyciągnięcia, więc jest dużo prościej. Najpierw może zajrzyjmy sobie pod spód, co, z czym mamy do czynienia. No tutaj, jak widzimy, mamy instrukcję w formie książeczki, tutaj z sklejonym grzbietem. Oczywiście jakieś tam do-, dodatkowe, y, dokumenty są w środku, takie standardowe, które są z większością zegarków Casio. Natomiast tutaj mamy, e, taki mały wkrętaczek. Zobaczmy. Tego akurat możemy sobie wyjąć, bo jest w miarę łatwo chyba tutaj go włożyć z powrotem do tej torebki. I o, tak on się prezentuje. Zobaczmy sobie z bliska. O, to jest po prostu zwykły wkrętaczek, taki najprostszy do, em, do o, zmiany paska właśnie, bo tutaj mamy pasek w tej technologii Quick Release, czyli możemy łatwo go samodzielnie zmieniać bez walki z takimi typowymi teleskopami. Tutaj włożymy sobie z powrotem tutaj to na miejsce ten, to narzędzie do teleskopów. Ok, no i teraz przejdźmy tu już do samego zegarka.
On jest tutaj takimi gumeczkami przyczepiony. Zobaczmy sobie jeszcze, póki jest on, że tak powiem, w poziomie. No, przyjrzyjmy mu się w całości. Tutaj co to są za oznaczenia? Generalnie zegarek został wypuszczony na sześćdziesięciolecie no, wielkiego sukcesu i Hondy, i Japonii jako takiej, ponieważ w wyścigach no, rangi światowej po raz pierwszy zwyciężył Japończyk w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku i po raz pierwszy zwyciężył również japoński motocykl. Był to model R C sto sześćdziesiąt dwa. Jak widzimy, o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i miało to miejsce w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Także jak widzimy, zegarek jest jakby edycją taką rocznicową z zeszłego roku. Dlaczego w ogóle go dla Was wybrałem? Bo ten zegarek, nie ukrywam, ja sam zaproponowałem firmie Zegarek kropka net, aby udostępniła mi do prezentacji. Nawet nie dlatego, że on jest limitką, bo powiem szczerze, akurat fakt, że on jest limitką, nawet nie do końca mi pasował, bo ja wolę zegarki takie bardziej, znaczy, a może tak, ani mi to przeszkadza, ani mi to, ani mi to, że tak powiem, psuje szyki. Bardziej chodziło mi o sam moduł, ponieważ moduł jest tutaj wyjątkowo ciekawy i za chwilę spróbuję Wam, o, trochę nie w tej kolejności to zrobiłem i teraz będę musiał kombinować. Dobra, chwilę zapauzuję, spróbuję tej etykietki nie uszkodzić i zaraz do Was powrócę. Ok, udało mi się bezkolizyjnie wyciągnąć. Jak widzimy, ona tutaj była po prostu wciśnięta, dlatego jest taka lekko ponagniatana. Widzimy, pierwotna cena wyjściowa tego zegarka to było dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz na stronie zegarek kropka net możecie go znaleźć w nieco lepszej cenie, a używając kodu T O M G osiem zero myślę, że uda się jeszcze troszeczkę lepszą cenę uzyskać. Także polecam sobie, sobie, sobie zerknąć, sprawdzić, czy ten kod akurat na ten zegarek działa, bo tego akurat pewien nie jestem, ale możecie sobie sprawdzić we własnym zakresie. Ok, mamy już zegarek. To już pozwolę sobie odłożyć pudełko na bok i zajmijmy się samym zegarkiem. I wracając do, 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 do kwestii, którą przed chwilą poruszyłem, dlaczego właśnie wybrałem ten konkretny model do prezentacji? Ten konkretny model wybrałem dla Was dlatego, bo to jest taka klasyka techniczna, którą ja bardzo lubię, czyli ma Multiband sześć, ma solar, ale nie ma Bluetootha. Czyli taka, no, to, to co, że tak powiem, tygrysy lubią najbardziej. A oprócz tego, jak widzimy, no tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawym projektem tarczy i dość ciekawie również się ten zegarek obsługuje. Zwróćcie uwagę, że on ma tylko koronkę i dwa przyciski. Nie ma przycisku Mode, a zegarek ma stoper, a tak naprawdę zaraz się, zaraz się dowiemy, że on nie ma stopera, tylko ma trzy stopery aż. Oprócz tego no, zegarek jest wyko-, wy-, wykończony, że tak powiem, w, naj-, no, w najwyższej, najwyższym standardzie. Przyjrzyjmy mu się może mu z bliska. Spróbuję tutaj takie oto zbliżenie. Zobaczmy, jak fajnie wygląda tutaj ten pierścień wokół, wokół, tar-, wokół szkiełka. Szkiełko w ogóle jest szafirowe, co tutaj jest tutaj ładnie oznajmione na dolnej tarczy zegarka. Wykończenie tego pierścienia jest bardzo ładne, on nie jest wykończony na wysoki połysk, ponieważ na wysoki połysk wykończone są boki koperty. No tu niestety widać moje paluchy, ale zaraz, słuchajcie, sobie, sobie z tym poradzimy, bo mam do tego specjalny sprzęt. Właśnie o nim zapomniałem niestety, ale zaraz sobie będziemy tutaj radzić odpowiednio. O, tak i tak. O, zobaczcie. O, i teraz możemy prezentować zegarek. Możemy przetrzeć elegancko tutaj kopertę. Już widzimy piękny, piękny, wysoki połysk. Naprawdę jakość wykona-, wykończenia tej koperty bardzo mi pasuje, bardzo, bardzo mi się podoba. Pasek, sam pasek jest, jest typowo skórzany. Jak widzimy, jest to genuine, genuine leather, czyli skóra naturalna. Bardzo ładnie wygląda też dekielek. No niestety tutaj, yy, znaczy niestety, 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 po prostu tak robi, tak robi Zibi, oficjalny importer Casio na Polskę. Nakleja takie naklejki z hologramem, dzięki czemu użytkownik, który kupuje taki zegarek, wie, że kupił po pierwsze produkt oryginalny, po drugie pochodzący z oficjalnej polskiej dystrybucji. Ma to tą zaletę, że zegarki zazwyczaj, przynajmniej właśnie nie wiem jak jest w Edifice'ach, bo musiałbym to sprawdzić. <laughs> Teraz właśnie się sam, sam, sam się zagiąłem. Natomiast w G-Shockach przynajmniej tak jest, że jest trzy lata gwarancji i dodatkowe trzy lata można wykupić, wpłacając tam niewielką kwotę na konto importera. Natomiast w Edifice'ach chyba, nie wiem czy właśnie trzy lata, kurczę, no to trzeba by, trzeba by się wczytać w warunki gwarancji. No bo zegarek przyszedł do mnie bez karty gwarancyjnej, bo ja go nie kupiłem, tylko on przyjechał do mnie ze sklepu Zegarek kropka net. Za udostępnienie zegarka jak zawsze serdecznie dziękuję. I, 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 i nie mam karty gwarancyjnej w związku z tym, więc nie mam tego jak sprawdzić. Zegarek, jak widzimy, jest z początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, świadczy o tym oznaczenie zero sześćdziesiąt jeden A. A to jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w tym konkretnym przypadku, a, sześćdziesiąty, a jest to sześćdziesiąty pierwszy dzień, czyli jest to de facto jakiś tam pierwszy, drugi marca chyba. Także początek roku produkcji. Tu widzimy model E Q W A dwa tysiące H R, Japan Movement, czyli, e, czyli mechanizm jest japoński, natomiast złożony zegarek został w Chinach. E, tutaj też mam informację o szkiełku szafirowym, e, wodoszczelności do dziesięciu barów, czyli połowę tego, co mają G-Shocki, natomiast moim zdaniem taka wodoszczelność jest wystarczająca. To może sobie oddalimy troszeczkę, będzie wygodniej nam go zaraz. Dobra, o teraz. E, będzie nam wygodniej oglądać w takiej dalszej perspektywie. E, zegarek oprócz tego jest wyposażony w paski, e, paski Quick Release, czyli mamy takie teleskopy z takimi dźwigienkami. Właśnie do tego był ten wkrętaczek, żeby łatwiej można było przesuwać te elementy. Pasek od wewnątrz jest cały również skórzany i cały czerwony. Tutaj mamy też logo Edifice. Może odwrócę go, to będzie łatwiej nam sobie z tej strony czytać. Jest oparty na module pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery. No i właśnie największą ciekawostką w tym zegarku jest moduł, który jest naprawdę nietypowo zrobiony. Pierwszy raz spotykam się z takim modułem, tak zrealizowanym. Tutaj mamy, o, zobaczcie, odwrócimy sobie koronkę, żeby tam się ładnie tutaj logo układało. Nie jest to łatwe w rękawiczkach, ale z drugiej strony nie trzeba wtedy zegarka polerować po paluchach. Ok, więc tak, logo Edifice na, na koronce, przyciski takie typu pushery, czyli takie szerokie, wystające, takie typowe w zegarkach właśnie chronografach sportowych. No i sama ogólnie, sam projekt tarczy jest też ciekawy, bo jest tutaj dość dużo nawiązań do właśnie motocykla Honda R sto sześćdziesiąt dwa, R C sto sześćdziesiąt dwa, dobrze mówię, tak, R C sto sześćdziesiąt dwa z tamtych lat, sprzed sześćdziesięciu lat. Logo, zobaczcie, Hondy to na żółtym tle, zupełnie inna czcionka niż teraz jest używana. Tutaj mamy taką nowocześniejszą na górze czcionkę Honda Racing, tylko że w tym momencie jest, jest to zasłonięte przez wskazówki. Zegarek jest również wyposażony w Tough Movement, czyli wskazówki sekundowa, minutowa i godzinowa ustawiają się samoczynnie raz na godzinę. Zegarek sprawdza ich pozycję i w razie gdyby one się przestawiły, samoczynnie je ustawia we właściwych pozycjach. Mamy dwie tarcze, na dole w tym momencie w trybie timekeepingu mamy zegar, a na, do, a na górze mamy stoper. Natomiast to, y, szczegółową funkcję postaram się omówić w następnym filmie, natomiast teraz chciałem Wam opowiedzieć o samym jakby zegarku, jak to wygląda. Y, możemy sobie sprawdzić również prawym dolnym przyciskiem. Zobaczcie, y, teraz pierwsze wskazanie wskazówki to było A M, czyli jest to druga nad ranem, a drugie wskazanie wskazówki w tym momencie wskazuje nam zegarek na literkę N, jak nutria. Zaraz spróbujemy ją sobie tutaj wyłapać, tą literkę N. O, teraz dopiero ją tak widać. Ona jest tutaj na, na tym srebrnym tle, że ono jest takie nierówne, więc słabo ją widać, ale Y, jak widzimy, jest na żółtym tle, więc N jest na tle srebrnym. Pomimo faktu, że zegarek jakby wskazuje literkę N, wynika to z tego, że ja przestawiłem czas światowy z lokalnym, ponieważ zegarek wskazuje dwa czasy, natomiast jest idealnie zsynchronizowany z pozostałymi zegarkami, które się, które się synchronizowały właśnie przed chwilą, więc to, że on jakby pokazuje N, nie oznacza, że jest niezsynchronizowany. To jak widzimy, pokazuję Wam porównanie z modelem M T G B tysiąc, zegarki bardzo podobnej wielkości, chociaż zupełnie inaczej się układają na ręku z uwagi na inny sposób ułożenia uszu. Zobaczcie, tutaj uszy idą w dół, Jeśli jakby dekielek jest schowany, tutaj natomiast uszy są na, na, na tym samym poziomie co zegar i dekielek nawet bardziej wystaje, więc mimo bardzo podobnej wielkości zegarków, zobaczmy, przyłóżmy sobie jeden do drugiego, zupełnie inaczej to się to wszystko układa. No i oczywiście rozstaw też uszu, rozstaw jakby punktów zaczepienia paska jest zupełnie inny, w M T G B tysiąc jest dużo dalej, mimo, pomimo faktu, że zegarki są w zasadzie bardzo, bardzo podobnej wielkości same, same, same w sobie, więc yy, yy, troszeczkę inna jest konstrukcja zegarka Edifice. Tutaj pokażę Wam go jeszcze może w porównaniu na przykład z A W M pięćset, taki ostatni mój nabytek sprzed paru miesięcy. A W M pięćset to jest nawiązanie do pierwszego analogowego G-Shocka. Zostały zachowane tutaj prawie wszystkie cechy, włącznie z kształtem wskazówek, również ciekawym ułożeniem przycisków, które są równoległe do, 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 jakby do poziomu, nie są ułożone pocięciwie, zobaczcie, tylko one są oba jakby w poziomie, można powiedzieć. Tutaj są jakby pocięciwie, czy jak mamy tutaj cięciwe koła, to one są prostopadle do cięciwy, a tutaj one są równolegle do jakby tutaj osi tej poziomej zegarka. Więc to jest dość nietypowe rozwiązanie. No i tu w zasadzie zachowano prawie wszystko poza funkcjami, ponieważ funkcje tutaj mamy zarówno Multiband sześć, mamy Solar, mamy dużo dokładniejszy wyświetlacz i możliwość odsunięcia wskazówek, do, przeszkadzają nam w odczycie wyświetlacza. Tutaj też wskazówki możemy odsunąć, natomiast robimy to nieco inaczej, ponieważ tutaj jakby przycisk Mode jest ukryty, można powiedzieć, w koronce. Koronką ustawiamy mode, mode, na którym właśnie pracuje zegarek, a przyciski służą ten w trybie timekeepingu do startu stopera, a ten do sprawdzenia oraz uruchomienia synchronizacji z zegarem atomowym. To tak wygląda to w porównaniu z A W M pięćset, myślnik jeden na osiem. Tutaj weźmy sobie jeszcze coś może z wyższej półki. Mamy, zobaczcie, M R, model M R G B tysiąc D myślnik jeden A. Też zegarek z mojej kolekcji. Zegarki również dość podobnej wielkości, choć zupełnie innej konstrukcji. To jeszcze a propos tego Edifice'a wspomnę, że, że ta edycja limitowana akurat jest na pasku, w zasadzie na dwóch paskach, natomiast ten zegarek występuje również w wersji na niebieskim pasku oraz w, w dwóch wersjach na bransolecie. I te na bransolecie powiem szczerze, że dużo chętniej bym zobaczył, bo one wtedy mają tak zwaną normalniejszą tarczę, bo tutaj widzimy te nawiązania do motocykla, takie kolory, tą strukturę nietypową takiej blachy, nawet taki, o tutaj tą kropeczkę srebrną, to jest taki jakby imitacja nitu w blasze, która, która jest na, jest na wysokości baku paliwa w tym motocyklu właśnie R C sto sześćdziesiąt dwa. Natomiast chciałbym zobaczyć tą tarczę w takiej klasycznej wersji, takiego tutaj w tym, w tym M R G, ponieważ wtedy mamy jakiś taki, taki ogólny obraz tego zegarka, bo to jest wiadomo, wiadomo edycja limitowana, więc nieco inaczej to wygląda. Także tak wyglądają te zegarki obok siebie.
Spróbuję Wam jeszcze tak z boku pokazać. Zegarek ten M R G, który ja w tym momencie Wam prezentuję, jest zegarkiem najmniejszym. I tu widzimy, że rozstaw właśnie lug to lug, czyli oś od jednej osi do drugiej mocowania paska jest w zasadzie identyczny jak w tym, w tym zegarku Edifice. Zegarek oczywiście M R G jest minimalnie grubszy, choć niewiele. No i ogólnie taki bardziej masywny. To tak one obok siebie się prezentują. No i tu jeszcze mam do zaprezentowania dwie sztuki. Wszystkie właśnie wybrałem z, tutaj w kolorze, w kolorze srebrnym do prezentacji. To jest z kolekcji G-Shock również G M W B pięć tysięcy D, czyli dość znana kosteczka metalowa. No, przetrzemy ją sobie tutaj troszeczkę, która no, dość duże zamieszanie wywołała na rynku, pojawiając się w roku dwa tysiące osiemnastym, ponieważ no, w tym momencie szał na te wszystkie metalowe kostki no, zrobił się niesamowity. Takie zapotrzebowanie, takiego to zapotrzebowanie rynku myślę, że Casio nie przewidziało. No i do dzisiaj te kostki święcą, święcą triumfy w, w, że tak powiem, w słupkach sprzedaży. Edy-, edycji chyba wyszło tych kostek już z osiemnaście, jak liczyłem wszystkie. Jest tego no naprawdę sporo i one się cały czas skubane sprzedają. Także widać, że ewidentnie pomysł od takiej rewitalizacji kostki pierwszej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego w wersji stalowej, takiej exclusive, bardzo, bardzo dobrze, że tak powiem, się przyjął. Porównajmy sobie jeszcze wielkościowo. To jedna obok kostka pod, pod zegarkiem Edifice. Widzimy, widzimy, że kostka ma troszeczkę szerszy rozstaw lug to lug, ponieważ dość daleko są mocowane, mocowane końcówki bransolety, a tak naprawdę to lug to lug to się zaczyna w ogóle tutaj, bo zobaczcie, ten element bransolety jest nieruchomy. On ma tylko taki minimalny ruch, a dopiero tutaj jest pełne zgięcie, więc ta kostka tak naprawdę, mimo że ona sama w sobie duża nie jest, to ona dobrze sprawdza się na dużych nadgarstkach właśnie dlatego, że ten pasek, tak w dół, ta, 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 tutaj ta, to pierwsze ogniwo bransolety tak bardzo nie opada. Także tutaj to jako ciekawostkę, więc jak zamawiacie taką kostkę, to sobie najpierw ją przymierzcie gdzieś w sklepie Time Trendu, czy, czy w innym sklepie stacjonarnym, żebyście mieli, że tak powiem, obraz, jak ta kostka będzie leżała na nadgarstku. I na koniec jeszcze chciałbym Wam pokazać ten zegarek w porównaniu z moim Oceanusem O C W S sto myślnik jeden A J F. Tutaj tą końcówkę J F podaję celowo, ponieważ on występuje tylko w tej wersji, gdyż Oceanusy oficjalnie oferowane są tylko i wyłącznie na rynek japoński, a wszystkie, że tak powiem, dostępne, dostępne Oceanusy na pozostałych rynkach to jest po prostu prywatny import. Nie są to ofi-, z oficjalnej dystrybucji, ponieważ Casio nie, nie udostępnia serii Oceanus poza Japonią.
Taką, taką mają po prostu politykę sprzedaży. To jakby najwyższą serię trzymają tylko, można powiedzieć, dla siebie. Zegarek Oceanus, jak widzimy, model O C W S sto jest mniejszy od zegarka Edifice. Ma dużo prostszą tarczę, nie ma tych, tych jakby tych sub, subdials, tak to można określić, czyli tych subtarczy, ponieważ ma tylko podstawowe funkcje, ma czas lokalny, czas światowy i datownik, to jest w zasadzie tyle. No i oczywiście ma synchronizację, ma solar, więc w maksymalnie prostej, prostym designie zawarto mnóstwo ciekawych feature'ów, między innymi właśnie ma też Tough Movement, o czym dumnie tutaj jest, dumnie tutaj producent, producent informuje na tarczy. Moim zdaniem tego napisu tutaj mogłoby nie być, chociaż stanowi on pewną taką równowagę dla napisu Casio i Oceanus, które są na górze. Może byłoby troszeczkę zbyt łyso, dlatego dodali ten napis. Natomiast w mojej ocenie nie jest on tutaj konieczny. Fajnie było chyba było, fajnie było, gdyby on tu nie występował. Zegarek był, miał, byłby, miałby jeszcze taki bardziej czysty look. Ok, także jeżeli chodzi o porównanie, to by było tyle. Ja spróbuję przymierzyć Wam ten zegarek, znaczy Wam, <laughs> dla Was, ten zegarek na mój nadgarstek. O, tu widzicie, o, do takiego klocka zdejmiemy, czyli G W G tysiąc i w jego miejsce za chwilę, że tak powiem, założymy, no, nawet nie będę go zapinał, bo nie chcę tutaj specjalnych śladów w pasku robić, ale tak Wam go pokażę na nadgarstku. Zrobimy jeszcze tutaj taki manewr, a nie, przepraszam, nie w tą stronę zoom, taki manewr, o. I zobaczcie, tak on się prezentuje. Jakąś ostrość jakbyśmy złapali, też w ogóle byłaby bajka. No średnio mi to idzie niestety. No tak, spróbuję jeszcze z boku Wam go pokazać. Nie wiem, na, na ile mi się to uda. O, coś takiego. Mi pasuje ten zegarek. Nie za mały, nie za duży. Do mojego nadgarstka siedemnaście i pół centymetra w mojej ocenie jest akurat. On, powiedzmy inaczej, no ktoś, kto kupuje taki zegarek, lubi się raczej rzucać w oczy. Jest to zegarek limitowany, z dość naprawdę ciekawym designem i myślę, że ktoś, kto lubi taki sportowy styl, a jednocześnie nie, na przykład nie przypada za zegarkami marki G-Shock, myślę, że będzie za, za, zadowolony z takiej oto propozycji z submarki Edifice, marki Casio. Także jeżeli taki zegarek Wam się podoba, zapraszam na stronę zegarek kropka net, gdzie znajdziecie go w tym momencie już w zrabatowanej cenie i myślę, że z kodem T O M G osiem zero, tutaj też on jest w, również w opisie, dostaniecie może troszeczkę jeszcze większy rabacik. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy o tym zegarku w kwestii omówienia funkcji oraz ustawień i do usłyszenia w kolejnych filmach.